Gdańska Konferencja Ekonomii Społecznej jest trzecim albo czwartym, w zależności od tego, jak to liczymy, takim wydarzeniem w Polsce. Pierwsza miała miejsce w 2004 roku, była to międzynarodowa konferencja poświęcona ekonomii społecznej, w czasie której spotkało się nie tylko po raz pierwszy środowisko polskie, ale również środowiska całej Europy, środowiska związane z rozwojem ekonomii społecznej. I na tej konferencji powstała taka inicjatywa, która się nazywała Stała Konferencja Ekonomii Społecznej, zrzeszająca w sobie różne podmioty ze wszystkich sektorów ekonomii, i ze sektora spółdzielczego, i z sektora organizacji pozarządowych, z towarzystw wzajemnościowych. I to środowisko zdecydowało, że ta pierwsza duża międzynarodowa konferencja powinna być przyczynkiem do tego, żebyśmy raz w roku spotykali się również w polskim gronie po to, żeby o ekonomii społecznej rozmawiać. W 2006 roku po raz kolejny spotkaliśmy się na konferencji w Krakowie, rok temu w Warszawie, tym razem jest to Gdańsk. Do kogo skierowana jest ta konferencja? Zapraszamy tutaj z jednej strony podmioty ekonomii społecznej, które mają szansę ze sobą się spotkać i rozmawiać, z drugiej strony przedstawicieli administracji publicznej i to zarówno szczebla rządowego, jak i szczebla samorządowego. I rozmawiamy w czasie spotkań ekonomii społecznej z jednej strony o możliwościach rozwoju tego sektora, z drugiej strony o jego bolączkach i rezultatem każdych kolejnych spotkań jest rodzaj rekomendacji czy różnego rodzaju manifesty dotyczące tego, co zrobić, żeby ta ekonomia społeczna się rozwijała. W odpowiedzi, ja myślę, że na tej konferencji jedną z ważniejszych deklaracji, jakby informacji, która się pojawiła, to była deklaracja ministra Pawłowskiego, który mówił o tym, że rząd w swoich strukturach stworzy platformę dotyczącą rozwoju ekonomii społecznej, co było odpowiedzią na jedne z postulatów Stałej Konferencji Ekonomii Społecznej. Ta konferencja Mogła się odbyć dzięki temu, że jeszcze mamy finansowanie inicjatywy wspólnotowej Equal, która niestety powoli dogasa, powoli się kończy. I niezależnie od tego, bo rzeczywiście Equal był źródłem finansowania działań SKES przez ostatnie lata i z niego były finansowane kolejne spotkania, ale niezależnie od tego, niezależnie od wygaśnięcia tego źródła, chcemy jakby tą inicjatywę kontynuować. To znaczy raz przynajmniej w roku w mniejszej albo większej skali spotykać się ze środowiskiem ekonomii społecznej, ponieważ jest to wciąż środowisko intensywnie się rozwijające, wciąż potrzebujące miejsca spotkań, wymiany myśli, ale również rozmowy o tym, co zrobić, żeby mogło dalej się rozwijać. Jednym z jakby zagadnień, które już na tej konferencji jest poruszany, jest problem odpowiedzialnego biznesu i relacji sektora ekonomii społecznej właśnie z biznesem, z tym drugim sektorem. Myślę, że w kolejnych latach będziemy myśleć o tym, żeby rozwijać, by rozszerzać liczbę uczestników również o ten drugi sektor i że ta reprezentacja tych osób uczestniczących w konferencji będzie coraz więcej.